Za rządów Chruszczowa i Breżniewa w Związku Radzieckim zaszły poważne zmiany polityczne i ustrojowe. Reżim komunistyczny stał się mniej bezwzględny i restrykcyjny w stosunku do zwykłych obywateli. Jednocześnie jednak zaczęły w latach 60. i 70. narastać poważne problemy gospodarcze i ekonomiczne w całym kraju. Potężne, często nierealne projekty gospodarcze i budowlane Związku Radzieckiego powodowały poważne problemy finansowe i ekonomiczne, które odbijały się na całym społeczeństwie. I nawet wszechobecna propaganda nie była już w stanie przekonywać obywateli do tego, że komunizm jest w stanie zapewnić im lepszą przyszłość, co sprzyjało rozwojowi pierwszych nieśmiałych organizacji opozycyjnych, które w przyszłości podważą autorytet bloku wschodniego. Kolejny poważny problem narodził się w roku 1979, kiedy Związek Radziecki zaangażował się w długą i kosztowną interwencję zbrojną w Afganistanie. W drugiej połowie lat 70. XX wieku władze radzieckie próbowały ustanowić w Afganistanie rząd komunistyczny, który przekształciłby Afganistan w nową republikę związkową ZSRR. Jednak w odpowiedzi na terenie całego Afganistanu zaczęły wybuchać antyrządowe rebelie prowadzone przez afgańskich partyzantów zwanych mudżahedinami. Ci partyzanci sami o własnych siłach nie zdołaliby oprzeć się radzieckiej interwencji zbrojnej, dlatego otrzymali oni wsparcie finansowe i zbrojeniowe ze strony państw zachodnich, które chciały za ich pośrednictwem wciągnąć Związek Radziecki w długą, krwawą i kosztowną wojnę. Ten plan się powiódł i przez 10 lat władze radzieckie próbowały bezskutecznie opanować sytuację w Afganistanie, zanim w roku 1989 uznały one, że Afganistan to przegrana sprawa i wycofały stamtąd swoje wojska. Był to jeden z pierwszych poważnych ciosów, jakie spadły na Związek Radziecki i cały blok wschodni. W międzyczasie w roku 1981 po kolejnych wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych na nowego prezydenta USA wybrano Ronalda Reagana, zagorzałego przeciwnika komunizmu, który przyjął bardziej zdecydowaną postawę wobec Związku Radzieckiego i całego bloku wschodniego w przeciwieństwie do swoich poprzedników. Rozpoczął on rozbudowę i unowocześnienie armii, rozmieszczenie w Europie Zachodniej najnowocześniejszych pocisków rakietowych, a nawet nakłonił Arabię Saudyjską do zwiększenia wydobycia ropy naftowej, co spowodowało drastyczne obniżenie cen tego surowca, który był głównym źródłem dochodów Związku Radzieckiego.
Najbardziej jednak ambitnym projektem, z pomocą którego Ronald Reagan znacząco podkopał pozycję gospodarczą Związku Radzieckiego, była inicjatywa obrony strategicznej, nazywana również potocznie operacją Gwiezdne Wojny, podczas której z pomocą amerykańskiego wywiadu Ronald Reagan zdołał sprzedać Związkowi Radzieckiemu wyssaną z palca bajeczkę, że Stany Zjednoczone przygotowują potężny i nowoczesny system rakiet rozmieszczony na orbicie okołoziemskiej, aby w ten sposób zmusić Związek Radziecki do zwiększenia nakładu finansowego na wyścig zbrojeń. Cała ta historia miała się służyć temu, aby Związek Radziecki zmarnował jak najwięcej pieniędzy na wyścig zbrojeń i tym samym sam pogrążył się w poważnym kryzysie gospodarczym. Plan się powiódł i Sowieci na początku lat 80. szybko znaleźli się w trudnej sytuacji gospodarczej. W całej tej sytuacji nie pomagał fakt, że w roku 1982 zmarł ówczesny przywódca Związku Radzieckiego Leonid Breżniew, a przez następne 3 lata w Związku Radzieckim trwała zaciekła walka o władzę, podczas której Związek Radziecki pozostawał bez realnego przywódcy. Dopiero w roku 1985 na faktycznego lidera Związku Radzieckiego wybrano młodego i energicznego Michaiła Gorbaczowa, który starając się uratować Związek Radziecki przed upadkiem, rozpoczął serię gruntownych reform politycznych i ustrojowych, takich jak pierestrojka, co z rosyjskiego znaczy przebudowa, i głasnost, czyli z rosyjskiego jawność, która zakładała przebudowanie radzieckiej gospodarki, by wprowadzić do nich m.in. elementy kapitalizmu bez naruszenia ustroju socjalistycznego, aby w ten sposób unowocześnić gospodarkę, zmniejszenie nakładu finansowego na wyścig zbrojeń, czy wprowadzenia do kadr państwowych osób młodszych, bardziej energicznych i ambitnych. Jednocześnie starano się ograniczyć cenzurę i zwiększyć swobody obywatelskie, które wprowadziłyby niewielką demokratyzację w państwie. Gorbaczow był rzecz jasna komunistą, nie chciał doprowadzić do rozpadu systemu komunistycznego w Europie, ale uważał, że Związek Radziecki, cały blok wschodni potrzebuje niewielkiego powiewu świeżości, niewielkiego powiewu demokracji, aby ocalić przyszłość całego bloku wschodniego. W tym również celu postawił on na poprawę relacji z Zachodem i w 1986 roku w Islandii doszło do podpisania porozumienia z Ronaldem Reaganem, na mocy którego kraje zarówno zachodnie, jak i wschodnie zobowiązały się do zmniejszenia wyścigu zbrojeń w tym zimnowojennym konflikcie.
Niestety już zaledwie rok później, niestety już zaledwie roku 1986 doszło do kolejnej katastrofy, która podkopała reputację zarówno Gorbaczowa, jak i całego Związku Radzieckiego. Mowa tu o katastrofie w Czarnobylu na terenie dzisiejszej Ukrainy, gdzie doszło do awarii lokalnego reaktora atomowego, który spowodował poważny wyciek i wydostanie się promieniowania radioaktywnego na teren miasta i okolic, który szybko rozprzestrzenił się na teren Ukrainy, Związku Radzieckiego, Białorusi, a nawet dotarł do wielu innych krajów europejskich, wystawiając miliony ludzi na szkodliwe działanie radiacji. Mimo tej katastrofy, która miała miejsce już 26 kwietnia, władze radzieckie początkowo wzbraniały się przed poinformowaniem społeczeństwa o tej sytuacji, aby nie zakłócić obchodów pierwszomajowych. Kiedy więc informacja ta dotarła w końcu do opinii publicznej, poważnie zszargało to reputację samego Gorbaczowa za to, że tak długo utrzymywał społeczeństwo w niewiedzy. Te wszystkie wydarzenia ostatecznie na przełomie lat 80. i 90. XX wieku pchnęły cały blok wschodni w okres poważnych protestów i przemian politycznych i ustrojowych w poszczególnych krajach Układu Warszawskiego. Wydarzenie to nazwano Jesienią Narodów i w jej wyniku w poszczególnych krajach bloku wschodniego komuniści zaczęli być stopniowo odsuwani od władzy i zastępowani przez nowe demokratyczne rządy. W Polsce w roku 1989 odbyły się częściowo wolne wybory, w wyniku których PRL został ostatecznie zlikwidowany. W Czechosłowacji miała miejsce aksamitna rewolucja, w wyniku której komunistów obalono, a w roku 1993 Czechosłowacja pokojowo podzieliła się na dwa suwerenne państwa, Czechy i Słowację. Do pokojowych protestów, które odsunęły komunistów od władzy, doszło również w Bułgarii i na Węgrzech. Bardziej radykalne protesty wybuchły w Rumunii, gdzie lokalnego komunistycznego przywódcę Nicolae Ceaușescu odsunięto od władzy i finalnie zamordowano. Jednak do najsłynniejszego wydarzenia, które stało się niejako symbolem upadku komunizmu w Europie, były wydarzenia w NRD i Berlinie. Od zakończenia II wojny światowej Berlin był podzielony na demokratyczny Berlin Zachodni i komunistyczny Berlin Wschodni, a symbolem podziału tego miasta od lat 60. był mur berliński przecinający obie części niemieckiej stolicy.
Ostatecznie protesty, jakie wybuchły w Niemczech, doprowadziły do tego, że w roku 1989 mur berliński został zburzony przez mieszkańców zarówno Berlina Wschodniego, jak i Zachodniego. Zaś w roku 1990 Niemiecka Republika Demokratyczna została ostatecznie zlikwidowana i komunistyczna część Niemiec została włączona do RFN. Ostatecznym zwieńczeniem upadku bloku wschodniego były wydarzenia roku 1991, kiedy stopniowo komunizm zaczął rozpadać się również na terenie samej Rosji. Jeszcze w sierpniu 1991 roku niektórzy członkowie partii komunistycznej próbowali ratować sytuację w kraju i zorganizowali zamach stanu, który miał na celu odsunięcie od władzy Michaiła Gorbaczowa oraz rosyjskiego opozycjonistę Borysa Jelcyna. Wydarzenie to nazwano puczem moskiewskim i pomimo usilnych starań puczystów zakończył się on klęską już po kilku dniach. Sam pucz w zasadzie nie ocalił Związku Radzieckiego, a jedynie przyspieszył jego upadek, który finalnie nastąpił w grudniu 1991 roku. Po 69 latach istnienia Związek Radziecki, pierwsze państwo komunistyczne, jakie powstało zarówno w Europie, jak i na świecie, oficjalnie przestało istnieć, a wraz z nim przestał istnieć cały blok wschodni. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.